Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, jestem już Kaskus i witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. W dzisiejszym odcinku tak w trakcie pracy już, ja tu już kończę właśnie zgrabianie łąki na siano kiszonkę. Zaraz pojedziemy sobie Belarusem, to sprasujemy, może jeszcze w dzisiejszym odcinku damy radę i sorry, mogę się trochę motać, ale jest zaraz druga w nocy tak naprawdę i mogę się motać, tak? Mój mózg nie jest już w najlepszym stanie, ale postanowiłem nagrać coś dla was. Nie ma dźwięku, sorry z gry, bo coś mi się zbugowało i mam to na głośnikach a ja używam oczywiście słuchawek i nie chciałbym, żebyście mieli takiego złego doświadczenia, że tak się wyrażę. No dobra. No i tutaj sobie elegancko już to myślę w jeden rządek zrobimy. Zgrabimy. I właśnie zaraz Belarusem pojedziemy. Potem będzie nowy nabytek, jeśli zdążymy, owijarka. Pojedziemy 30. No zależy jak długo, to najwyżej sobie zresetuję. A właśnie, muszę jechać ruskiem, bo kurde, muszę wziąć chwytak do bel. Ogólnie od ostatniego odcinka dużo się pozmieniało. No i co? Pierwsza rzecz to jest stan konta, mam 30 tysięcy. Odliczając już, to już jest zakupiona owijarka właśnie. Dlaczego 30, skoro w zeszłym odcinku było chyba... A nie, sprzedaliśmy, to mieliśmy z 25. Ogólnie to musiałem kupić prasę od nowa, dlatego sobie dodałem 15 tysięcy plus jeszcze zadania. Zadania tam zarobiliśmy właśnie trochę i jeszcze miałem mały problem z belkami. Kupiłem, usunęły mi się, ponieważ była brzydka teksturka, jak wiecie z zeszłego odcinka. To było spowodowane po prostu przez jedną prasę z modów. Ja tą prasę usunąłem, belki się usunęły. No i postanowiłem, że sobie po prostu kupię i wyrównam hajs tak jak był. Tak zrobiłem i kupiłem, nie wiem, nie pamiętam ile. Czekajcie, 6 plus 8 to jest 14. 28 belek. Czekajcie, tylko złożę. Kupiłem 28 belek i te belki właśnie zaraz wam pokażę, one są już normalne. Wiem, tej słomy powinno być trochę mniej, ale myślę, przymkniemy na to oko, bo ja to tak kupowałem, liczyłem, no nie liczyłem tych belek, właśnie tutaj stoją, o. Nie liczyłem tych belek i zapomniałem o tym, że one mają po 4000, ale skoro już są, to niech są. Ja sobie najprawdopodobniej zasieję soję w następnym sezonie i po prostu samej Czekajcie, czy światła są włączone. Dobra. Odpalamy MTZ-cika właśnie. To jest podczepiony pod opryskiwacz, nie wiadomo dlaczego. Dobra. I jedziemy pod prasę. To jest mała łąka, dlatego mówię owijanie. Wszystko będzie praktycznie w jednym. Musimy cofnąć do garażu. Co jeszcze się pozmieniało? Robiłem te zadanka, więc kasę trochę mam, te 30 tysięcy. I może jeśli się wyrobimy, bo zastanawiałem się, żeby nie wziąć kredytu, nie kupić jakiegoś pola, łąki, resztę zrobić właśnie tutaj w pole. Łąkę gdzieś dalej bym chciał właśnie. I kupiłbym jakąś łąkę i po prostu gdzieś dalej miał łąkę, a tak przy gospie bym miał właśnie same pola. Myślę, że to by był spoko pomysł. Ta łąka by się przydała, wiadomo, jakaś większa. Ja sobie teraz muszę włączyć licznik, żeby widzieć, ile belek jest. O, to te belki za małych nie będzie. Widzę. Właśnie teraz już prasa nie jest zbugowana, bo to było właśnie przez tamten model belek. No i muszę dzisiaj jeszcze jeden nowy nabytek zrobić, co nie jest wliczone, bo jeszcze go nie mam kupione. Muszę kupić chwytak do belek. A to się kupi zaraz na odcinku do MTZ-cika. Ogólnie na początku myślałem, żeby wziąć tak 100 tysięcy kredytu i powoli sobie to spłacać, ale teraz nie wiem. Nie doszliśmy do tego na live, bo właśnie były live z tych zadanek i też to spoko wyszło w miarę, bo tak nie było to co na odcinkach, tylko właśnie taką odskocznią były te zadanka na live'ikach. Nie wiem, jak to jest po szwagrówce, mieliśmy wczoraj w sobotę nagrywać, ale nie nagraliśmy nic, dzisiaj jest niedziela. Nie wiem, może nam się uda coś nagrać z Januszem. Będzie na nowej mapie, tam z innymi maszynami, ale sezon będzie ten sam, bo jest taka trochę <laughs> seria mix, że tak się wyrażę. Nigdy nie wiadomo, co się dzieje. Tutaj trochę omijaki zostawiamy, ale to się tam nie liczy. W sumie to też fajne pole to tutaj, żeby to w jedno połączyć. Tylko że właśnie wtedy bym nie miał łąki i tutaj tak trochę ból dupy, tak się wyrażę. Czekajcie, on zbiera do tyłu, więc jest spoko.
No w sumie jeszcze dwa przejazdy, mamy 6 minut. To żeby jechać po tą owijarkę i tą przystawkę do tura, do bel okrągłych, to oczywiście owiniętych to będzie spoko, myślę. Ja te belki będę składował gdzieś koło farmy. Nie będę ich zwoził na przyczepie, bo to nie ma sensu według mnie. Trochę mogę się przejechać. W następnym odcinku będzie odcinek z najprawdopodobniej podorywki lub rozsiewania wapna. Jeszcze zobaczę. Sobie poza odcinkiem po prostu wezmę i no po prostu chciałbym praktycznie całe sianokosy bez skoszenia, bo to było w zeszłym odcinku zrobić. No i wbijajcie na live'iki, bo live'iki są, dużo osób nie ma. Widzę wyświetleń jest więcej niż właśnie osób na live'ie. Przy tym kanale to właśnie przydałoby się, żeby więcej osób było na live'ach. Możecie wypromować też jakoś moje filmy, bo myślę, spoko to wychodzi. Też na live'ach wiadomo, wy uczestniczycie w serii. Decydujecie troszkę tak, co mam robić. No i właśnie to myślę jest spoko strasznie. Teraz właśnie bez sorki. Będę miał siano kiszonkę, więc będę mógł przyspieszyć czas, żeby krowy mogły się rozmnażać i produkować mleko, więc też kaski trochę będzie. I nie wiem właśnie co z tą łąką, bo właśnie jak to wygląda to wszystko. Tu są dwie łąki. No gospo tutaj, więc o 30 tysięcy to tak myślę spoko. To bym kupił. Wziąłbym tak, nie wiem, skoro za 30 to wziąłbym 20 tysięcy kredytu i po prostu po żniwach sobie to spłacił. I tyle. Właśnie nie wiem jak będzie z tym wapnowaniem, bo jednak podorywka by się przydała, a tak nie wiem, czy po wapnie można robić podorywkę. Myślę średnio. Ale zobaczymy. Może coś tam ogarniemy. Też jakiś RCW by się przydało, ale będziemy rozsiewaczem. Albo sobie wypożyczymy na przykład RCW. Też by było spoko. A tak to z grubszych rzeczy chyba się tutaj na farmie nic nie działo.
Więc mówię, wpadajcie na live'y, bo przydałoby się większa widownia na live'ach. Na razie właśnie mówię, nie wiem, jak jest seria po szwagrówce, bo to trochę stanęło. Nie ukrywam, ale mam nadzieję, że to ruszy w końcu. I będzie spoko. Też cały czas myślę nad tymi dniami, w których mają być filmy, tak wiecie, bardziej uregulowane. To niestety live'iki nie będę mówił, kiedy będą, bo live'iki są niezależne nie ode mnie, tylko zależne od mojego internetu. I wiadomo, jak się ma internet ograniczony, to nieraz on jest, nieraz go nie ma, bo ja mam internet mobilny, no i do tego jeszcze dochodzi limit, kiedy się skończy, bo ten limit nie jest jakoś duży. I właśnie przydałoby się też ten limit może kiedyś zwiększyć, zobaczymy, jak to tam będzie. Ogólnie na razie ten MTZ-cik sobie sprawuję, nie ukrywam, kupiłbym nowy jakiś ciągnik, ale póki mamy tak mało pól, to myślę takim MTZ-cikiem łatwo obrabiać. Też w przyszłości bym bardziej też celował w inne uprawy niż zboże, zobaczymy. Wiadomo, farma by mogła się rozrastać wtedy. Mielibyśmy znacznie więcej do zaoferowania. Tutaj myślę, pozbierzemy jeszcze to parę procent i wypuścimy tą ostatnią belkę. Albo wiecie co, w ogóle zrobimy coś takiego, że bo będziemy MTZ-em wozić na gospo i wtedy z gospo będziemy owijać 30 i tam później ja sobie to poza odcinkiem poukładam. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, bo tam jest właśnie oprysk. Przydałby się jakiś taki, wiecie, zakamarek. Dobra, cofamy. Przydałby się jakiś zakamarek. Sobie resetniemy MTZ, bo nie chcę mi się tam jechać do tego sklepu, w jedną stronę wystarczy. Przydałby się jakiś zakamarek, tak żeby belki właśnie owijane można by było składować. W sumie bym mógł kiedyś tutaj zrobić, do końca poprowadzić ten płot i tutaj tak te belki składować, ale się zobaczy. Krówki sobie trawkę jedzą, bo na razie one i tak nie mają co innego. Się tak słabo, też przydałoby się jakąś beczkę większą kupić. Dobra. Odstawimy sobie jeszcze na szybkości krokodyla. Nie całego turu, a tylko krokodyla.
Dobra. Wyjdziemy z MTZ-cika i teraz przydałoby się go zresetować. Zresetuj MTZ i zresetuj tura. Dobra. I teraz jeszcze musimy kupić chwytak do bel okrągłych. Niech będzie, zaufam jeszcze tym z modów. I kupię tego oto. Kupimy, nie wiem, czerwony nie, bo mamy czarnego tura, więc czarny lepiej się wkomponuje. Dobra. Jesteśmy. Odpalamy naszą bestię. Tutaj trzeba sobie cofnąć właśnie pod tura. Podczepić chwytak do bel. Nie wiem, czy mówiłem, ale tam pomiędzy odcinkami jeszcze sobie zakupiłem obciążnik na tyle MTZ, żeby było jak... Nie wiem, jedziemy polnymi drogami. Bo tu właśnie też jest taka fajna łąka. Tutaj taki obszar fajnych właśnie łąk. A tu jest duża strasznie i spoko. Ta tu też jest niczego sobie oczywiście. Więc spoko by było mieć taką łąkę. Ale 70 tysięcy, no. Nie wiem, nie wiem. Może kiedyś. Na razie coś mniejszego myślę. Jeszcze będę musiał sobie zrobić taki mały obchód poza odcinkiem. Będzie też dużo tych belek nie owiniemy. Dobra, to jest wolne. Się wpieprzamy w ogóle. Ruch uliczny mam włączony na live, bo tam robiłem zadanka nie tylko z kombajnem, bo robiłem przeważnie z kombajnem, tylko jeszcze z zbieraniem buraków i ziemniaków kombajnem też do tego stworzonym. Teraz sobie zajedziemy na gospo. Weźmiemy, podłączymy owijarkę pod 30, podczepimy nazad. O kurde, tutaj trochę tych omijaków zostało, ale dobra, to nieważne. Podłączymy sobie owijarkę pod 30. Też w sumie to szybciej poszło tym MTZ-em. Tutaj, żeby się w bramie zmieścić. Dobra. Ej, nie, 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 no. Stój. Tutaj MTZ-cik na razie na bok, mamy 5 minut odcinka, więc może coś tam zdążymy sobie ogarnąć. Czekajcie, odłączę. Nie całego tura, tylko chwytak do bel.
Nie całego tura. Dobra. Podczepimy sobie z powrotem tego, kurde, jak się zwało, krokodyla. Podczepimy sobie obciążnik. Rozszerzymy paszczę. Teraz szybko sobie skikniemy do 30. Ją odpalimy na szybkości. Ona jest strasznie brudna też. Poza odcinkiem ją myję. Mówiłem to w ogóle na live'ach, dlatego widać, że 30 była używana do zwożenia. Ogólnie czy tutaj można napełnić? Jestem ciekaw. Nie, będziemy musieli jechać na CPN niestety. 30 w końcu, bo tutaj dużo nie zostało i paliwa. Dobra. Podczepiamy pod owijarkę. Kurde, już 17 minut prawie, to tam pewnie dużo też nie zdążymy tego zrobić. Dobra, podjedziemy sobie na tył gospo. Ogólnie tutaj kiedyś by się przydało też bramę jakąś fajną zrobić, żeby była taka podzielona ta gospodarka. Czekajcie w ogóle, co to ma teraz. V. Opuść. X. Dobra. Wygląda na to, że już jest gotowe. Wsiadamy w MTZ-cika i jedziemy po dwie pierwsze belki. O kurde, trochę wybiło nas przez tą skarpę. Czekajcie, damy radę tak założyć? Trochę tak wieśniacko to zrobiłem, ale udało się. Kolor folii wziąłem czarny, bo nie wiem, czarny mi się najbardziej podobał. Wiadomo, te białe belki tak standardowo strasznie. Tak w zeszłych farmingach zawsze używałem. Bo tak za dużo tych modów właśnie z kolorową folią nie było. A chyba to jest w 17 standard, że można sobie do wijarki wziąć i... Dobra, to teraz tylko załapię. X. B. Nie wiem, jak to się używa. V. X. No niby jest. Że coś tutaj trzeba przeklikać. B. Nie, to jest od tego, czekajcie.
Weźmiemy na bok i podjedziemy sobie pod tą tu belkę. Wszystko jest niby rozłożone. W sam raz. Nie wiem, używam pierwszy raz. Czekajcie, podłączymy sobie pod MTZ-a. Bo może to jest winą, to wtedy sobie 30 wymienimy w najmniejszym czasie. To jednak też ciągnik taki używany dosyć często. Albo będziemy mieć tak, że będziemy mieć póki co jeden ciągnik. Więc to jest w sumie może też wywijać MTZ-em. Skoro przód mu dźwiga, przód 30 dźwiga, to no bo tu się niby nic nie zmienia. No, belka jest. Nie wiem, co tutaj jest grane. Y, O, nie wiem. Coś tu poklikam. No rozdupconą, no jest pewnie. Jakaś taka. Średnio dobra. Ja sobie to ogarnę poza odcinkiem. Ja się z wami żegnam. No i cześć, do następnego.